Moi drodzy, gwiazda poprzedniego odcinka Suzuki Grand Vitara dwa z silnikiem J dwadzieścia cztery B. Oczywiście objechana. W niedzielę była objeżdżana, sprawdzana, była jazda z komputerem, były sprawdzane parametry silnika, przede wszystkim te klapy, które były niepewne. Ale moi drodzy, wszystko jest spoko, wszystko chodzi prawidłowo, wycieków nie ma. Układ chłodzący prawidłowy, układ odpowietrzony, więc montuję ostatnie osłony podwozia i samochód wydaję. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcineczku. Mam nadzieję, że się zatęskniliście za nowymi odcinkami, bo ja nie ukrywam, zatęskniłem się za Wami. Dzisiaj na tapecie nic innego jak piękna czarna Suzuki Grand Vitara dwójeczka. Z rocznika dwa tysiące dwunastego, jak możecie zaobserwować, ma piękne kierunki na lusterkach, co wskazuje na to, że samochód jest po wszystkich modyfikacjach dostępnych. Moi drodzy, dzisiaj w odcinku nic innego jak wymiana płynów eksploatacyjnych w układzie napędowym. Zaczniemy naszą wymianę oleju w przednim mechanizmie różnicowym. Później będziemy szli stopniowo do tyłu pojazdu, czyli następną wymianą oleju będzie manualna skrzynia biegów, skrzynia rozdzielcza. A naszą wymianę płynów eksploatacyjnych w układzie napędowym zakończymy na tylnym mechanizmie różnicowym. Moi drodzy, dzisiaj w odcinku nie sama praktyka, dzisiaj także zajmiemy się trochę teorią. Między innymi układ E S P. Samochód posiadający układ E S P, a także samochód nieposiadający układ E S P. Pokażę Wam, czym to się różni w mechanizmie różnicowym. Co dodatkowo z elementów sterujących, wykonawczych jest w skrzyni rozdzielczej przy E S P, a jeżeli tego E S P nie ma, to powiem Wam, czego po prostu tego fizycznie w skrzyni też nie ma. Więc moi drodzy, zapraszam do obejrzenia mojego odcinka. Tak jak mówiłem, najpierw będzie troszkę teorii, a później praktyka. Pokażę Wam fizycznie, jak te oleje przekładniowe należy wymienić. Zapraszam do obejrzenia odcinka. Moi drodzy, przełącznik napędów jest Wam bardzo dobrze znany w Grand Vitarze dwójeczce. Tutaj, zobaczcie, jest zaślepka. Tutaj powinien być przycisk E S P, jeżeli występuje. Może być też E S P oraz kreseczka i samochodzik na wzniesieniu. Też jest taka opcja, o której zaraz Wam powiem. Panel Wam jest bardzo znany w Grand Vitarze dwójeczce. Oczywiście standardowa stacja multimedialna, można powiedzieć oczywiście. I co tutaj teraz widzicie? Zobaczcie, że tutaj nie ma A C. Tak, oczywiście, były też takie wersje, że klimatyzacji po prostu nie było. Druga rzecz, zobaczcie, zaślepki.
Podgrzewanie siedziska też nie ma. Zobaczcie, jaka biedna wersja. Moi drodzy, w silniku jeden sześć w Grand Vitarze krótkiej tego przełącznika też nie ma, a napęd jest na cztery koła. Pamiętajcie, że chyba w dwa siedem w silnikach występowały tylko napędy na przód, z tego co pamiętam. Więc to nie jest tak do końca, że każda Grand Vitara ma napęd na cztery koła, bo nie. Yy, ogólnie motoryzacja i sama wiedza o Suzuki często mnie po prostu zaskakuje, yy, bo siedzę w Suzuki już kupę, kupę lat, ale często mnie ta motoryzacja zasku-, zaskakuje, między innymi, że jest brak klimatyzacji, nie zawsze jest napęd na cztery koła, więc im więcej w tym siedzę, tym więcej także się uczę i nowych informacji uzyskuję. To nie jest tak, że człowiek wszystko wie. Człowiek cały czas się uczy. To tak wygląda przy wersji biednej. A spójrzcie na wersję trochę bogatszą. Już tutaj nawet przełącznik klimatyzacji jest tutaj, nie już tutaj, ale i tutaj, nie? To też jest taka możliwość panelu, to jest rocznik dwa tysiące jedenasty, ale zobaczcie, jest już dodatkowo E S P. Nie w każdym modelu to jest. Tutaj mamy standardowo przełącznik i nawet grzane tyłki. Więc to jeżeli chodzi o nasze przełączniki napędów i E S P, bo na tym dzisiaj się chciałem najbardziej skupić. To jest dzisiaj w temacie odcinka i tutaj Wam nie pokażę, ale jest E S P. Jeszcze jest przedzielona tutaj kreseczka, z jednej strony jest E S P, a z drugiej samochód na wzniesieniu, więc to jest dodatkowa funkcja. Tu zobaczcie, macie bardzo fajną, przydatną informację, jeżeli chodzi o przedni mechanizm różnicowy, czyli o przedni most w Grand Vitarze dwójeczce. Macie tutaj wszystkie wypisane przełożenia, macie silnik dwa cztery, trzy dwa, jeden sześć, dwa zero, dwa siedem, jeden dziewięć diesel z automatyczną skrzynią biegów, z manualną. Oczywiście zmiany obowiązują od czerwca dwa tysiące ósmego roku. Fajnie wszystko widać, rozczytacie, macie tutaj przełożenie, jakie występuje. Możemy między innymi sobie porównać, że w silniku dwa cztery przy skrzyni automatycznej mamy na przykład przełożenie pięć sto dwadzieścia pięć, a zobaczmy dwulitrową benzynę Grand Vitara z automatyczną skrzynią biegów mamy też pięć sto dwadzieścia pięć, więc tutaj już macie fajną podpowiedź, że od Grand Vitary dwójeczki z silnikiem dwa cztery czy z silnikiem dwa zero po prostu te mosty można sobie zamienić przy automatycznej skrzyni biegów. Więc tutaj fajna rzecz, naprawdę teoria. Mam nadzieję, że Wam się to przyda. Jest czytelne, więc możecie sobie przeczytać, przepisać, więc wiedza na pewno warta uwagi.
Tutaj mamy tylny mechanizm różnicowy, czyli tylny most w Grand Vitarze dwójeczce. Oczywiście tak samo możecie sobie porównać, zobaczyć, jakie są przełożenia i zobaczyć, czy na przykład od innego silnika pasuje most w porównaniu do innego silnika, więc takie zmiany fajne tutaj widać, więc to jest czysta wiedza prosto od producenta, więc tutaj śmiało to jest jak najbardziej poprawne i aktualne. Tu mam takie bardzo fajne ujęcie, zobaczcie, skrzynia rozdzielcza, skrzynia biegów, widać, że to jest automat. Mamy przedni wał napędowy, mamy belkę pod skrzynią biegów. Fajnie to jest rozrysowane. Tutaj mamy przedni mechanizm różnicowy, czyli przedni most. Fajny rysuneczek podglądowy, pięknie to wygląda. Mamy nasze słynne wały napędowe. Te tutaj krzyżaki potrafią po prostu też się wyeksploatować, ale są dostępne. Często właśnie przy ruszaniu słychać takie puknięcie, stuknięcie, między innymi to się niesie z tego tutaj przegubu. Niekoniecznie, bo jest kilka innych jeszcze rzeczy, które mogły się wyeksploatować, ale często właśnie taki luz się pojawia, to łatwo można zweryfikować. Łapiemy jedną ręką za to, trzymamy to sztywno i próbujemy obrócić w prawo, w lewo nasz wał napędowy. Jeżeli jest tam jakiś większy luz, no to niestety przydałoby się ten krzyżak wymienić na nowy. Tak jak pokazywałem wewnątrz pojazdu na konsoli, tutaj macie E S P przełącznik, czyli samochód wasz jest wyposażony w układ antypoślizgowy E S P, ale też w wersjach przy silniku dwa cztery, bodajże, że przy dwa siedem, ale przy trzy dwa też, ale nie w każdej wersji jest jeszcze taki tutaj przełącznik, to jest zamiast tego, ale dodatkowo mamy samochodzik zjeżdżający, czyli mamy dodatkowe automatyczne dohamowywanie podczas zjazdu ze stromego, ze stromej góry, więc to jest taka najbogatsza z najbogatszych wersji jest E S P i ten samochodzik zjeżdżający w dół przy najbogatszej wersji, więc też jest możliwość taka, jest możliwość same E S P, ale też jest możliwość, tak jak pokazywałem na aucie, że tutaj nie będzie nic, tylko czysta zaślepka. Taki szybki, ostatni temacik Suzuki Grand Vitara skrzynie biegów.
Tu mamy na przykład taki fajny podglądowy rysunek. Tutaj mamy naszą dźwignię zmiany biegów. Często i gęsto po prostu tutaj na końcu taka tulejka plastikowa się wyrabia tutaj w tym gnieździe i później przez co lewarek nam lata w prawo i w lewo. Oczywiście może też to być wynikiem, że jest naderwana poduszka pod skrzynią biegów. Też to może być spowodowane, że silnik nierówno pracuje i nam tym lewarkiem telepie, ale tutaj ta tulejeczka względem tej obudowy też często potrafi się po prostu wypracować. Tu mamy przykładowo dla silnika z zapłonem samoczynnym, czyli dla J B czterysta dziewiętnaście dla diesla, przełożenie poszczególnych biegów. Możecie sobie zerknąć. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty bieg oraz wsteczny. Tutaj mamy przełożenia skrzyni biegów dla silnika o zapłonie iskrowym, czyli dla benzyny. Mamy tutaj dla silnika jeden sześć, czyli Grand Vitara krótka oraz dwulitrowej benzyny. Lecimy szybko z teorią. Mamy tutaj wnętrze skrzyni rozdzielczej, czyli inaczej mówiąc reduktora z Grand Vitary dwójeczki. Tutaj mamy system bez E S P. Jak nie macie włącznika E S P wewnątrz na konsoli, no to macie taką budowę wewnątrz mechanizmu różnicowego. Tak jak widzicie tutaj synchronizator, mechanizm różnicowy L S D, tuleja, blokada mechanizmu różnicowego, koło biegu terenowego. To jest taki układ bez E S P. A jeżeli macie przełącznik wewnątrz auta z E S P, czyli macie teraz taki rozszerzony troszkę układ, yy, macie zespół satelitarnego mechanizmu różnicowego, tuleja, blokady mechanizmu różnicowego, koło biegu terenowego, synchronizator. To jest taka różnica między z E S P a bez E S P. W waszych skrzyniach rozdzielczych z układem E S P możecie się spotkać ze zespołem satelitarnego mechanizmu różnicowego oraz z tuleją synchronizatora. Zobaczcie, w naszej skrzyni rozdzielczej, w naszym reduktorze mamy łańcuszek zębaty. Słyszałem często, że on uległ uszkodzeniu. Mi się to nigdy jeszcze nie spotkało, ale słyszałem, o moje uszy się coś takiego kiedyś obiło. Moi drodzy, skończmy już z tą teorią, lećmy do warsztatu zająć się wymianą olei w układach napędowych. Do teorii jeszcze wrócimy w innych odcinkach. Moi drodzy, widzieliście tą piękną Grand Vitarę dwójeczkę, która na co dzień zwykle przeważnie z tyłu za moimi plecami znajduje się koło zapasowe. Ale spójrzcie na tą piękną linię bez koła zapasowego. Też robi swoją robotę. Spójrzcie, coś innego, nie z kołem zapasowym. Piękna stylizacja, piękna sylwetka, naprawdę dużo blasku, dużo pięknego widoku. Możecie zobaczyć tą piękną bryłę od tyłu bez koła. Naprawdę to się super prezentuje. A co jeszcze jest najlepsze? Ta piękna naklejka naszej grupy Pomorskie.
Zaczniemy teraz oczywiście od wymiany oleju w przednim mechanizmie różnicowym, czyli w przedniej główce możemy mówić. Używamy do tego końcówki trzy ósme. trzy ósme, zobaczcie, kwadrat, końcóweczka trzy ósme, nie mamy żadnej tutaj takiej redukcji, tylko standardowo cały badyl średnicy rozmiaru trzy ósme. Zaczniemy sobie od korka wlewowego. Tutaj odszczepiamy tutaj dolną osłonę, jeżeli macie plastikową z dołu, wkładacie u góry. Możecie sobie tutaj stuknąć młoteczkiem, ponieważ problematyczne czasem jest odkręcenie tych korków, jeżeli nie były nigdy odkręcane albo ktoś za mocno dokręcił, jeszcze dodatkowo yy, dał na gwint klej. Więc trzy ósme, grzechotka też średnia, odkręcamy korek wlewowy, oczywiście w lewą stronę. Demontujemy korek i wiemy, że ten korek nam się odkręcił. Więc teraz zaczniemy odkręcać dolny korek, a do dolnego korka używamy samej grzechotki trzy ósme kwadrat i wchodzimy tą grzechotką, zobaczcie, tutaj między korek a sanki. Wchodzimy i wtedy odkręcamy, luźnimy, wyciągamy naszą grzechotkę, żeby nam się nie sklinowała i odkręcamy sobie spokojnie korek. Zobaczymy, jaka jakość będzie teraz oleju w pierwszym moście. Ja proponuję wymieniać ten olej co czterdzieści pięć tysięcy lub trzy lata. Zobaczmy teraz, co nam powie stan, jakość tego oleju, co by mogło wskazywać o stanie mechanizmu różnicowego. Nie jest to kolor piękny, nowy, nie jest też i najgorszy. Widać, że ktoś wymieniał. To jest główka przednia. Zobaczcie, tutaj macie magnes. Jest na magnesie zylc. Elementy w mechanizmie różnicowym oczywiście się zużywają, to jest normalne. Magnes przyciągnął opyłki, syf, bardziej to jest taki muł, więc to trzeba wyczyścić, wkręcić korek i zalać świeżym olejem. Olej spuszczony, magnes wyczyszczony, możecie śmiało wkręcić korek. Do przedniego mechanizmu różnicowego zalewamy olej o specyfikacji osiemdziesiąt W dziewięćdziesiąt, moi drodzy. Taki olej lejemy. Uzupełniamy naszą strzykaweczkę, którą podamy olej do główki przedniej. Wchodzi niecały litr, bodajże zero przecinek osiem litra, ale zaraz powiem, jak sprawdzić prawidłowo stan i poziom.
Wprowadzamy naszą strzykaweczkę z końcówką do korka wlewowego i, moi drodzy, lejemy tyle, aż zacznie wyciekać. To jest nasz korek wlewowy, ale także przelewowy. Ale pamiętajcie, jeżeli zacznie wyciekać, to niech zleci do końca. Też stan nie może być za duży. Pamiętajcie o tym, bo potem szczy z imeringami, z imeringami i uszczelniaczami. Więc lejemy tyle, żeby wyciekło i już więcej nie ciekło i wtedy spokojnie skręcamy korek. Olej do przedniej główki świeży mamy nalany, tak jak widzicie, z korka wlewowego już nic nie wycieka. Teraz spokojnie możecie korek wkręcić i dokręcić. I macie w przednim mechanizmie różnicowym olej wymieniony. Następną w kolejności mamy manualną pięciobiegową skrzynię biegów i wymienimy w niej olej. Moi drodzy, w dieslu korki spustowe i wlewowe znajdują się po prawej stronie, tuż obok wału napędowego przedniego. Bo w benzynie macie po drugiej stronie korki wlewowe, a spustowy w dolnej części. Tutaj jest w tym przypadku dieselek. Mamy tutaj korek spustowy na kluczyk imbusowy dziesięć milimetrów. Odkręcamy sobie korek. Tutaj ciśnienia za dużego nie ma. Spuszczamy, od razu dowiemy się, co się dzieje w skrzyni, jaki ten kolor oleju i jakość oleju jest. Zobaczcie, bardzo brzydki olej. Nie jest on pierwszej świeżości, moi drodzy. Na magnesiku też widać zylc. Nie jest to olej przepracowany bardzo mocno, ale też nie jest świeży. Też co trzy lata lub czterdzieści pięć tysięcy ten olej wymieniamy. A powyżej korka spustowego macie korek wlewowy, też na imbus dziesiątkę. Więc od razu też go odkręcamy, żeby ten olej nasz zszedł do samej ostatniej kropli. Mamy olej spuszczony, magnes widzicie wyczyszczony, wkręcamy korek, skręcamy i zaraz nalejemy olej do skrzyni biegów. Skrzynia manualna, w tym przypadku mamy oczywiście diesla, więc do skrzyni biegów, do diesla lejemy olej siedemdziesiąt pięć W osiemdziesiąt, to jest olej rzadszy. Moi drodzy, producent początkowo zalecał olej do skrzyni biegów manualnej do diesla siedemdziesiąt pięć W dziewięćdziesiąt. Mieli problem z włączaniem biegu po nocy, jak był olej jeszcze zimny, i zmienił specyfikację na siedemdziesiąt pięć W osiemdziesiąt, czyli olej rzadszy. I zdaje on w jakimś sensie egzamin, ale pamiętajcie, że w skrzyniach biegów przy dieslu były problemy, między innymi ciężkie załączanie poszczególnych biegów. Było to zmodyfikowane, trzeba było powymieniać różne elementy, wodziki, synchronizatory, koła i tym podobne.
a w benzynie, mianowicie przy skrzyniach w benzynie były problemy, że jedynka po prostu potrafiła wyskoczyć. Zarzuciliście bieg pierwszy, zrobiliście pięć metrów i nagle ten bieg wyskoczył. Więc to jest inna filozofia, jeżeli chodzi o diesel, a benzynę. W innych odcinkach postaram się trochę o tych skrzyniach poopowiedzieć, jakie awarie występowały, bo tych trochę awarii też było, trochę modyfikacji też potrafiło być. Wlewamy olej do końca i jedziemy ze skrzynią rozdzielczą. Olej do skrzyni biegów zalany, tak jak widzicie, robi sobie kapu kapu, czyli wskazuje to na to, że poziom oleju skrzyni biegów jest już ok, niech sobie do końca wykapie i swobodnie wkręcamy korek na imbus dziesiątkę, dokręcamy i mamy następną oliwę wymienioną. Teraz zajmiemy się wymianą oleju w skrzyni rozdzielczej. Korek spustowy, oczywiście taki sam jak w przednim moście. Odkręcamy. Od razu przy spuszczeniu tak samo możemy zobaczyć, jaki stan tej skrzyni rozdzielczej mamy, patrząc na jakość oleju, tak? Nie jest jakiejś pierwszej świeżości, ale też nie jest muł. Magnes, patrzymy na magnesie, tak jest, odłożyły się zanieczyszczenia, miało prawo, po to jest ten magnes. Od razu odkręcamy tutaj koreczek u góry wlewowy. Pamiętajcie, że przed wykręceniem tych korków opukajcie go młotkiem, bo często i gęsto jest tak, że w środku już nie ma tego kwadracika, robi się okrąg i trzeba wspawywać śruby i odkręcać w sposób awaryjny, a później te korki wymieniać. Czekamy, aż spłynie cały olej do końca i zalejemy go świeżutkim olejem. Do skrzyni rozdzielczej też wchodzi około dwóch litrów, ale pamiętajcie, że tak samo korkiem wlewowym, jak będzie stan większy, to będzie wylatywało, więc czekamy, aż wyleci sobie. Tutaj jest fajnie, bo w przypadku tej firmy oleju mamy taki fajny lejeczek, więc nie musimy używać pompki. Olej jaki wchodzi, to tak samo jak do mostów osiemdziesiąt W dziewięćdziesiąt. Więc tu śmiało nie używamy pompeczki, przechylamy sobie bańkę i wlewamy, aż zacznie wylatywać. Ale mówię, gdzieś takie dwa litry wchodzi. Mamy skrzynkę rozdzielczą, zobaczcie, olej nam ścieka, spływa, co wskazuje na tym, że poziom oleju już mamy ok, więc czekamy, aż nam zleci do końca, ponieważ też nie może być stan za duży, za wysoki. Nie wkręcajcie teraz korka na siłę, poczekajcie, aż wszystko spłynie, bo później w konsekwencji, zobaczcie, tutaj wycieka sobie z uszczelniaczy, ta łapa jest cała mokra, więc też z poziomem nie przesadzamy, czekamy, aż do końca ścieknie, Wkręcamy później korek, czyścimy i mamy następny olej wymieniony i został nam tylko olej w tylnym mechanizmie różnicowym, czyli w tylnej główce. Ostatni olej, który nam pozostał wymienić w układzie napędowym, to jest tylny mechanizm różnicowy, tylna główka, która ma największe obciążenie w Grand Vitarach dwójeczkach. Tutaj zawsze jest najbrzydszy olej, jak spuścimy. Tak samo mamy na kwadracik, tak samo jak w przednim moście, jak w skrzynce rozdzielczej. Taka, taka sama zasada odkręcania korków spustowego i tutaj wlewowego. Więc odkręcimy teraz koreczki. Odkręcamy dolny korek. Przy okazji górny też. Lepiej będzie wylatywał olej. I zobaczymy tylną główeczkę, bo tak jak powiedziałem, dużo tych olei wymieniam i tutaj zawsze jest olej najbrzydszy. Czy tym razem to się, też się sprawdzi? Sami zobaczycie na własne oczy. Widzieliście, taki był chwilowy muł, był brzydki olej. Magnes też oczywiście zanieczyszczony, to jest normalne, po to on jest, ale zobaczcie, moim zdaniem jest najgorsza jakość oleju rzeczywiście w tylnym moście. Zobaczcie, jest taki skrystalizowany, to jest taki trochę miodowy, o, ten miód kwiatowy. Do końca czekamy, aż olej zleci i zalejemy też niecałym litrem główkę. Olej w tylnym mechanizmie różnicowym nalany, tak jak powiedziałem, niecały litr. Do momentu, aż się pojawi olej, niech wycieknie do końca i wtedy dopiero skręcamy korek, dokręcamy, a olej oczywiście też osiemdziesiąt W dziewięćdziesiąt. Tak naprawdę olej przedni most, olej skrzynia rozdzielcza i olej tylny most jest taki sam wszędzie.